dwudziestego piątego października dwa tysiące siedemnastego roku w Niżnym Nowogrodzie zaplanowano rozprawę sądową w sprawie Anatolija Moskwina, postaci przez media ochrzczoną mianem lalkarza. Oskarżono go o szokujące przestępstwa, mianowicie o znęcanie się nad ciałami niewinnych dzieci. Kilka lat temu w mieszkaniu tego cenionego eksperta nekropolii odkryto szokującą kolekcję dwudziestu sześciu lalek, które wykonane były ze zmumifikowanych zwłok małych dziewczynek. We wrześniu dwa tysiące szesnastego roku lekarze z kliniki psychiatrycznej, gdzie przetrzymywany jest niezwykły badacz, zwrócili się z wnioskiem do prokuratury o przeniesienie go na leczenie w trybie natychmiastowym. Ich zdaniem pacjent w tamtym momencie przebywał w stanie trwałej remisji. Anatolij Moskwin poddawany jest przymusowemu leczeniu od dwa tysiące dwunastego roku. Skierowano go tam na podstawie decyzji sądu. Badanie psychiatryczne wykazało, że mężczyzna cierpi na paranoidalną schizofrenię, co oznacza, że nie jest świadomy rzeczywistego charakteru i społecznego zagrożenia swoich działań. Przez te wszystkie lata Moskwinowi towarzyszyli starsi rodzice, jego adwokat i narzeczona. Według informacji narzeczona pojawiła się u nekropolisty po jego hospitalizacji. Dowiedziała się o jego historii z internetu, zainteresowała się nią i przyjechała z Podmoskowia do Niżnego Nowogrodu. Tam zaprzyjaźniła się z rodziną Moskwina i regularnie odwiedza go w szpitalu. Dziewczyna ukończyła studia filologiczne, ale zamiast pracy w szkole wybrała bardziej kreatywną ścieżkę. Tworzy ręcznie robioną biżuterię, aktywnie wspiera rodzinę narzeczonego i opłaca jego adwokata. Nie można wykluczyć, że jej obecność miała pozytywny wpływ na stan Moskwina. Zaczął on planować przyszłość. Jednakże prawdopodobnie nie w Niżnym Nowogrodzie. Według znajomych po opuszczeniu szpitala para chciała przeprowadzić się do innego miasta. Historia Anatolija Moskwina obiegła cały kraj w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku. Policja znalazła w mieszkaniu nekropolisty aż dwadzieścia sześć lalek, które okazały się być ciałami martwych dziewczynek. Przez dziesięć długich lat Moskwin wydobywał je z podziemi na cmentarzach różnych dzielnic regionu, w którym mieszkał, a następnie suszył przy użyciu specjalnego roztworu z soli i sody.
W dzień jego aresztowania przy domu roiło się od dziennikarzy. Nie wpuszczono nas do środka, ale widzieliśmy, jak z mieszkania wynoszono te makabryczne lalki. Opowiadała dziennikarka z Niżnego Nowogrodu, Kira Łanowska. Wyglądały one jak szmaciane kukiełki, otoczone tkaniną. Piszą, że w mieszkaniu nie było zapachu, ale to nieprawda. Nawet na ulicy unosił się odrażający fetor. To jakbyś wszedł na strych, a tam ujrzał stary, zdezelowany kufer, wypełniony wilgocią i przykrym zapachem gnijącej materii, coś w ten deseń. Według jej opowieści jedna z kobiet, która przebywała w pokoju pełnym lalek Moskwina, nagle straciła przytomność, a gdy odzyskała świadomość, zauważyła, że jej nos krwawi. Po powrocie do siebie wpadła w histerię. Pracownicy Komitetu Śledczego później opowiadali, że kobieta wrzeszczała, trzymając ręce przy brodzie i upierała się, że nie chce dotykać niczego w tym mieszkaniu, tylko jak najszybciej opuścić budynek, wspominała dziennikarka. Z dużym trudem udało się ją uspokoić i wznowić pracę. Jednak i u samych śledczych nerwy osłabły. Podczas przesłuchania często wychodzili na papierosa, ponieważ nie mogli spokojnie słuchać wyznań Moskwina. Według relacji z organów ścigania, gdyby nie obecność zmumifikowanych zwłok mieszkanie, w którym mieszkał Moskwin z rodzicami, wyglądałoby zupełnie standardowo. Typowy radziecki wystrój, pokaźna kolekcja książek oraz porcelanowe lalki na szafach. Natomiast martwe lalki Moskwin trzymał w swoim pokoju, aż na prawie wszystkie z nich nałożył ubrania. Mumie, przybrane w eleganckie sukienki, siedziały ustawione na kanapie, a niektóre z nich były ustawione tak, jakby brały udział w uroczystym spotkaniu przy herbacie. Na stoliku stał dziecięcy serwis do herbaty. Dodatkowo w mumiach wbudowane były mechanizmy pochodzące z zabawkowych instrumentów muzycznych. Po ich aktywacji słyszeliśmy dźwięki w rodzaju „tato, kocham cię” lub śpiewające melodie, takie jak popularna piosenka o misiu, który bardzo lubi miód. Gdy zaczęto je wywozić, z ciał dobiegała melodyjna muzyka, co było naprawdę przerażające. W niektórych ciałach śledczy odkrywali osobiste przedmioty należące do zmarłych dziewczynek, co nadawało jeszcze makabryczniejszego wymiaru temu przerażającemu odkryciu. W jednym z nich był wszyty kawałek grobowej płyty z jej imieniem, w innym identyfikator szpitalny z datą i przyczyną jej śmierci. W klatce piersiowej trzeciej znaleziono wysuszone ludzkie serce, co wzbudzało jeszcze większe zdumienie i przerażenie.
Moskwin ulepszał rozkładające się ciała. Wypełniał je szmatami, obszywał rajstopami, przyszywał głowy pluszowych zabawek. Do oczodołów dziewczynek wkładał guziki lub zabawkowe oczy, aby mogły oglądać z nim bajki. Podczas przesłuchań nekropolista twierdził, że kochał swoje dziewczynki i dbał o nie jak o żywe istoty, co jedynie podkreślało absurdalność tej przerażającej historii. Zlikwidowaliście ciała, a ja je odnalazłem, mówił Moskwin. Każda z jego dziewcząt miała swoje imię i swoją historię. Wśród nich były nawet najmniej lubiane dzieci, które trzymał w garażu, co tylko pogłębia obrzydzenie i przerażenie wobec tego, co zostało odkryte. Na przesłuchaniu Moskwin opowiedział swoją szokującą historię, wyjaśniając, że wydobywał lalki z głębokiego poczucia samotności. Jako samotny mężczyzna bardzo pragnął mieć dzieci. Niestety organy odmówiły mu adopcji dziecka z powodu jego niskiej pensji jako nauczyciela akademickiego. W maju dwa tysiące trzeciego roku doszło do kłótni pomiędzy nim a rodzicami, ponieważ nie wyrazili zgody na adopcję dziewczynki z domu dziecka. Wtedy to powiedział swojej matce, że zacznie praktykować czarną magię i nawiąże kontakt z duchami zmarłych dzieci, aby zmumifikować ich ciała i przechowywać je w swoim domu. Matka odpowiedziała wściekle, że może robić co chce. To bardzo go zasmuciło, więc postanowił pójść na spacer. Skończył na cmentarzu Krasna Etnea, aby się uspokoić. Tego samego dnia natrafił na skromny grób dziewczynki. Postanowił go wykopać. Wieczorem dziewiątego maja dwa tysiące trzeciego roku przyszedłem na grób i wykopałem go do trumny. Była ona wyściełana malinowym materiałem syntetycznym. Wyrąbałem otwór w pokrywie trumny u jej głowy i przez niego wyciągnąłem to, co pozostało z ciała. Było w bardzo złym stanie, pokryte larwami much i bardzo rozkładające się. Dziewczynka była ubrana w białą bluzkę, czarną spódniczkę, białe rajstopy i buty. Miała długie włosy. Wtedy postanowiłem po raz pierwszy spróbować mumifikacji. Przeniosłem ciało w oddalony kąt cmentarza i pochowałem je w opuszczonym grobie jakiejś starszej kobiety. Moskwin wyjaśnił, że do prawidłowej mumifikacji ciała potrzebna jest soda i sól. Ich mieszankę nazywał szczepionką w różnych proporcjach. Zakupił te substancje w sklepie, znalazł na śmietniku stare nylonowe rajstopy. Nasączył je sodą i solą, zaczął je nakładać na szczątki dziewczynki. Worki te wymieniał co tydzień. Wilgotne worki suszył od razu na cmentarzu. Osobom, które zwracały na niego uwagę, mówił, że karmi ptaki.
dwudziestego piątego lipca dwa tysiące trzeciego roku otuliłem ciało różnymi ubraniami i w plecaku przeniosłem je do mojego domu. Przez dwa dni przywracałem ciało do życia. Wypełniałem je szmatami, wkładałem świeże podpaski. Następnie zszyłem ciało nitkami i zrobiłem woskową maskę na twarz. Zresztą głowa dziewczynki była częściowo zniszczona. Miałem czaszkę dziecka. Wyciąłem odpowiedni fragment z tej dziecięcej czaszki i zamontowałem go w głowie mumii. Potem stopiłem wosk ze zwykłych świec na twarz mumii, a następnie pokryłem go lakierem do paznokci, który znalazłem na śmietniku. Po tym owinąłem ciało rajstopami i ubrałem je w ubrania, które również znalazłem na śmietniku. Przez drugą połowę dwa tysiące trzeciego roku spałem z tą lalką w nocy, opowiadał Moskwin śledczym. Stopniowo w jego domu pojawiły się kolejne lalki. Prawie wszystkie z nich umieszczono w jego pokoju, za wyjątkiem jednej Maszy, którą umieścił w pokoju rodziców. Ci nie mogli sobie nawet wyobrazić, że przez kilka miesięcy mieszkali w jednym pomieszczeniu z trupem. Uważali, że ich syn po prostu tworzy lalki z dostępnych materiałów. Nie znoszę tego upokorzenia i zniewagi. Trudno powiedzieć, jak się czuł Moskwin po ujawnieniu jego tajemniczego życia. Ale życie jego starszych rodziców zamieniło się w prawdziwe piekło. Stali się wygnańcami miasta. Sąsiedzi przestali z nimi rozmawiać. Nieznani próbowali rozbijać okna w ich mieszkaniu i pisać obelgi na ścianach domu. Moskwinowie kompletnie izolowali się od dziennikarzy. Jedyną osobą, która zdołała z nimi porozmawiać, była moskiewska aktywistka i pielęgniarka z zakładu psychiatrycznego Julia Lando. Pewna kobieta odwiedziła Moskwinów w sierpniu dwa tysiące trzynastego roku i opisała to wydarzenie na swoim blogu. Według niej rodzice byli inteligentnymi emerytami, byłymi inżynierami. Oboje urodzili się w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Mama Elwira Aleksandrowna przytuliła się do ściany, gdy weszliśmy. Była już przyzwyczajona do przeszukań i zabierania książek i rzeczy. Byliśmy pierwszymi, którzy odwiedzili ich przez te dwa lata, nie mając na celu grabieży i upokorzenia. Kiedyś zadzwonili z programu Powiedz mi prawdę. Chcieli ich zaprosić, ale mama odmówiła. Powiedziała, nie zniosę drugi raz takiego upokorzenia i zniewagi, napisała Lando.
Starsze małżeństwo opowiadało o prześladowaniach ich syna. W dwa tysiące dziesiątym roku Anatolij Moskwin opublikował kontrowersyjny artykuł, w którym opisywał brutalność Tatarów podczas najazdu tataro-mongolskiego, włączając w to przypadki gwałtów na rosyjskich dziewczętach. To spowodowało oskarżenia o ekstremizm ze strony tatarskich historyków, co wzbudziło zainteresowanie organów ścigania. Podczas nalotu na mieszkanie Moskwina pojawiło się aż ośmiu policjantów, co doprowadziło do odkrycia makabrycznych lalek. Wobec niego wszczęto postępowanie karne za znieważenie ciał zmarłych i miejsc ich pochówku. Po procesie i rewizjach, po groźbach i upokorzeniach, mama zasugerowała ojcu odejście. Ojciec stanowczo się temu sprzeciwił. Ostatecznie ojciec doznał zawału, a matka zaczęła zmagać się z cukrzycą. Ich życie przez rok stało się koszmarem. Śledczy skonfiskował komputer Anatolija, a sędzia oświadczyła matce: Twój syn oszalał z powodu nadmiaru wiedzy. Jego notatki zostały zniszczone. Rodzice Moskwina postanowili sprzedać swoje mieszkanie. Jednak brak chętnych na nieruchomość z taką historią uniemożliwił im to. Ostatecznie zwrócili się o pomoc do księdza, który po poświęceniu mieszkania powiedział: Wszystkie problemy wynikają z tego, że nie uczęszczacie do kościoła. Od tamtej pory para regularnie uczęszcza na msze. Nadal także odwiedzają syna w szpitalu, dostarczając mu domowe posiłki. Ze względu na intensywną terapię, Anatolij porusza się bardzo powoli, ma problemy z mową i wzrokiem, nie potrafi pisać, większość czasu spędza w łóżku, jest prawie apatyczny w rozmowach. Jedynie gdy mama wspomina kota Barksa, zdarza mu się lekko uśmiechnąć, donosi kobieta pomagająca rodzinie Moskwina. Dodatkowo podaje, że miała rozmowę z rodzicami jednej z ofiar. Anatolij wykopał małą Wikę, ale wydaje się, że nie była odpowiednia do jego makabrycznych eksperymentów, więc zdecydował się zakopać ją z powrotem. Dla matki, podkreśla Lando, było to nie do zniesienia, że musiała po raz drugi przeżywać pogrzeb swojej córki. Rodzice Moskwina podzielili się z tragicznymi szczegółami z życia swojego syna. Według relacji matki, Anatolij był świetnym uczniem i cichym chłopcem, poświęcającym cały swój wolny czas na naukę języków i był stale dręczony w szkole. Sytuacja się pogorszyła, gdy chłopiec w trzeciej klasie stał się ofiarą przemocy. Problemy z psychiką u Moskwina zaczęły się, gdy miał trzynaście lat, po tym jak wziął udział w weselu ze zmarłą. Tę historię Anatolij opisał później w swoim dzienniku. A kilka lat później jego koleżanka, dziennikarka z Niżnego Nowogrodu, Tatiana Kokina-Sławina, opublikowała ją.
czwartego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku nasza szkoła zbierała makulaturę, wspominał Moskwin. Chodziliśmy po korytarzach, dzwoniliśmy do drzwi każdego mieszkania i prosiliśmy o stare gazety i książki. Przed jednym z mieszkań leżała otwarta trumna. Dzień wcześniej dowiedzieliśmy się, że w sąsiedniej szkole zginęła dziewczynka. Nazywała się Natasza, miała jedenaście lat i utonęła w wannie. Gdy wychodziła, dotknęła odsłonięty przewód elektryczny, co spowodowało jej nagłą śmierć. Wychodząc z budynku z makulaturą, natknęliśmy się na trumnę. Prawdopodobnie matka dziewczynki była członkiem jakiejś sekty. Na początek podczas pogrzebu nie zauważyłem tam nikogo ze swojej klasy, ale zobaczyłem kilkadziesiąt osób ubranych na czarno. Wszyscy trzymali palące się świece i modlili się głośno w obcym języku, którego nie rozumiałem. Płacząca kobieta, zapewne matka zmarłej, podarowała mi duże węgierskie jabłko i pocałowała mnie w czoło. Potem zaprowadziła mnie do trumny i obiecała mnóstwo cukierków, pomarańczy i pieniędzy, jeśli tylko pocałuję zmarłą. Błagałem, aby mnie puściła, ale kobieta nie ustępowała. Wtedy wszyscy zaczęli śpiewać modlitwy w obcym języku, a dorosły mężczyzna mocno przytrzymał moją głowę, nakazując pocałować woskowe czoło dziewczynki w koronkowej czapce. Nie miałem wyboru, więc zrobiłem to, co kazano. Tak zrobiłem raz, potem jeszcze raz, a nawet trzeci, kiedy zachęcano mnie i nakazywano powtarzać długie zaklęcia za czytelniczką w staroruskim języku. Po zakończeniu obrzędu polecono mi wziąć świeczkę i kropić woskiem na pierś zmarłej Nataszy, ubranej w niebieską sukienkę z czerwoną lamówką. Następnie przyniesiono mi dwa zużyte miedziane pierścienie. Kazano nałożyć jeden na palec martwej narzeczonej, a drugi na mój palec. Pod koniec roku szkolnego martwa Natasza zaczęła mi się śnić prawie każdej nocy, śpiewając niechlujne piosenki. Wkrótce moja martwa narzeczona we śnie zażądała ode mnie, abym zaczął studiować magię i obiecała mnie nauczyć wszystkiego. Potrzebna była tylko moja zgoda, ja oczywiście byłem przeciwny. Latem wyjechałem na wieś, a nocne wizyty się skończyły. Jednakże wróciły w pierwszą noc po powrocie do miasta. Natasza ukazywała mi się jakby we mgle, a wkrótce zacząłem odczuwać jej obecność poprzez specyficzny chłód. Zaczęły się u mnie halucynacje, w nocy zacząłem majaczyć. Lekarz, do którego zwrócili się moi rodzice, wyjaśnił ten fenomen jako hormonalny kryzys.
Kiedy Moskwin dorósł, rozpoczął studia na Uniwersytecie Filologii i Języków Obcych. Był prawdziwym poliglotą. Znał trzynaście języków. Jednak w pewnym momencie doszło do konfliktu z kolegami, którzy nalegali na jego odejście. Po tym Moskwin zaczął zarabiać jako korepetytor w domu, pisać artykuły krajoznawcze do lokalnych gazet i zajmować się nekropolistyką. Nawet przygotowywał książkę o pogańskich miejscach w obwodzie niżnonowogrodzkim, ale nie zdążył jej opublikować. On jest nekropolistą, specjalistą od cmentarzy. Przed nim pogańskie miejsca były badane tylko za czasów cara Mikołaja drugiego. Samodzielnie Anatij przemierzył cały obwód niżnonowogrodzki, nocował w trumnach, na upale pił wodę ze stawów. Pisała dziennikarka Kokina Sławina. W wywiadzie dla niej Moskwin opowiedział, że interesował się cmentarzami od dziecka, od tego wesela. W ciągu dwóch lat odwiedził siedemset pięćdziesiąt dwa pogańskie miejsca, pokonując dziennie trzydzieści kilometrów. Kilka lat później, w dwa tysiące dwunastym roku, Anatolij Moskwin udzielał już innego wywiadu. Znajdując się w klatce w sali sądowej, rozmawiał z dziennikarzami, którzy zdołali przedostać się do niego ze swoimi pytaniami. Wszystkich interesowało, jak lokalny historyk mógł pozostać niezauważony przez dziesięć lat, wykopując ciała dzieci, przekształcając je w mumie i dlaczego przechowywał je w swoim mieszkaniu. Według Moskwina od samego początku zdawał sobie sprawę, że popełnia przestępstwo, ale miał głęboki żal do tych dzieci. Nekropolista opowiadał, że przez dziesięć lat trzymał w tajemnicy swoje mroczne czyny i był pewny, że nikt spośród krewnych zmarłych nigdy o nich nie dowie się. Według Moskwina nawet jego rodzice nie mieli pojęcia, z czego zrobione są liczne lalki, które trzymał w domu. Jestem ekspertem w dziedzinie keltologii, a podczas zgłębiania kultury celtyckiej dostrzegłem, że druidzi w tej tradycji często nawiązywali kontakt z duszami zmarłych, opowiadał Moskwin. Zauważyłem podobne praktyki również w kulturze starożytnych Jakutów w Syberii, co mnie zaciekawiło. Zacząłem więc spędzać noce na grobach dzieci, które mnie zainteresowały. Wkrótce duchy zmarłych dzieci zaczęły do mnie przychodzić. Na początku zasypiałem na grobach, ale później musiałem się dostosować, ponieważ nie wszystkie groby były wygodne. Nauczyłem się przenosić ciała, aby znaleźć dogodne miejsce do spania. Skonstruowałem przenośne materace i schowki, aby ułatwić sobie pobyt na cmentarzu. Jednakże w miarę jak zwiększała się liczba moich eksperymentów, zaczęło brakować mi miejsca. Dusze zmarłych pojawiają się tylko w ciepłej porze roku, więc zimą zasnąć na grobie jest niemożliwe.
Zacząłem stopniowo suszyć je i przynosić do domu. Wykonywałem to bardzo ostrożnie, bez pośpiechu, po jednym, tak że nikt nie miał pojęcia o moich działaniach. Jednak wcześniej gruntownie zgłębiłem teorię i technologię mumifikacji, korzystając z dostępnych książek. Studiowałem również staroegipskie hieroglify w tym celu. Podróżowałem do Moskwy, aby specjalnie się tego nauczyć. Następnie odbyłem podróże do różnych regionów Rosji, eksplorując techniki mumifikacji w różnych rodzajach gleb. Stopniowo zacząłem coraz bardziej angażować się w to, zaczynając zwracać uwagę na wybitne jednostki. Bardzo pragnąłem mieć dziecko. Tak, bardzo chciałem, aby moja własna córka mogła odziedziczyć całą moją kolekcję. Mam ogromną bibliotekę. Naprawdę mi na tym zależało. Na początku moi rodzice nie zgodzili się na adopcję, obawiając się, że nie poradzę sobie z tym. Ale później, widząc jak bardzo tego pragnąłem, dali mi zgodę. Jednak pojawiły się problemy z organami opieki i kurateli, które twierdziły, że moje zarobki są zbyt niskie. Ja jednak nigdy nie dążyłem za pieniędzmi. Zawsze starałem się, aby moje działania przynosiły korzyści i były interesujące. U nas w domu mieliśmy swoją grupę lalek. Byliśmy małą społecznością. Był lider i antylider. Mieliśmy swoją hierarchię, własny język, własne piosenki, święta, własny, jak to nazwać, wewnętrzny świat. Rodzice praktycznie niczego z tego nie widzieli, a inne osoby nie miały dostępu do tego świata. Zazwyczaj rodzice wyjeżdżali na działkę w kwietniu i wracali w październiku. Wtedy właśnie zajmowaliśmy się tą naszą małą społecznością. Moskwin zauważył, że po wykopaniu dwudziestu sześciu ciał stanął w martwym punkcie. Nie wiedział, co dalej robić. Nie pojawiały się żadne nowe dane w jego badaniach. Szczerze mówiąc, miałem ulubione dzieci, mówił nekropolista. Ulubione dzieci planowałem zatrzymać w domu bez względu na wszystko. Te, które mniej mi się podobały, planowałem wynieść do garażu, aby tam mieszkały. Jeśli którekolwiek z dzieci przestało mi się podobać, to je grzebałem w ich własnej mogile. Z dziećmi obchodziłem się delikatnie, czule, uprzejmie. Nawet starałem się nie przeklinać przy nich, bo przy dzieciach nie wypada. Tym bardziej, że były to same dziewczynki. Starałem się więc zachować godność.
Problemem było to, że bardzo cierpiałem z powodu samotności, zwłaszcza latem, gdy rodziców nie było i zabierali kota. W związku z tym pracowałem przy komputerze. Pracowałem jako dziennikarz, więc dużo pisałem, głównie przy komputerze. Ustawiałem je, miały wywiercone dziurki pod oczy, włączałem im kreskówki, puszczając dziecięce piosenki, sam również śpiewałem im piosenki. Według Moskwina były to zwykłe dziecięce piosenki, które śpiewałby, gdyby miał żywą córkę. Ponadto nekropolista jadł razem ze swoimi lalkami i rozmawiał z nimi w czasie, gdy pracował przy komputerze. To, co robiłbym z żywymi dziećmi, robiłem z nimi. Uważałem, że są one żywe, po prostu tymczasowo martwe. Sąd Rejonowy Lenińskiego w Niżnym Nowogrodzie orzekł, że Anatolij Moskwin pozostanie w klinice psychiatrycznej. Decyzja sądu została podjęta po tym, jak uznano Moskwina za niezdolnego do samodzielnego funkcjonowania. Wniosek o to złożył główny lekarz Szpitala Psychiatrycznego numer dwa w Niżnym Nowogrodzie, a sąd zgodził się z tą oceną. Aresztowanie Moskwina miało miejsce w dwa tysiące jedenastym roku w związku z podejrzeniem uszkodzenia grobów, znieważania ciał zmarłych i naruszenia miejsc pochówku. W trakcie przeszukania jego domu i garażu znaleziono dwadzieścia trzy zmumifikowane ciała młodych kobiet i dziewcząt. Mężczyzna tłumaczył swoje czyny tym, że mumie były dla niego substytutem córki, której zawsze pragnął. Dodatkowo Moskwin ubierał je w eleganckie sukienki. Organizował dla nich uroczystości oraz prowadził z nimi rozmowy.